Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym podsumowaniu newsów na kanale IThardware. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, tak jak ja też mam dzwoneczek, a my lecimy sobie z newsami, bo jest ich kilkanaście, więc nie chcę przedłużać. GlobalWafers, czy też Waffles, <laughs> o, z-, chce wybudować fabrykę w Stanach Zjednoczonych za pięć miliardów. I uwaga, bo wielu się wydaje, że T S M C, że Intel, że takie inne firmy, które zajmują się samą litografią i produkcją jakichś procesorów, zajmują się też produkcją wafli krzemowych. No czasami tak, czasami mają takie swoje spółki zależne, które produkują dla nich wafle, natomiast generalnie zajmują się tym firmy. E, trzy firmy, e, Shin-Itsu, która jest największa, Sumco i e, GlobalWafers właśnie. Jakkolwiek się to czyta, woofers to woof od, od szczekania psa, tak? Woofers, czy wafers, whatever. To nie jest istotne. Oni, e, zajmują, oni mają odlewnię, odlewają monokryształki krzemu i tną je na wafle i później te wafle sprzedają już do dalszego procesu litograficznego. No i właśnie dlatego w Stanach Zjednoczonych chce wy-, wyprodukować, e, tą fabrykę, z tego względu, że Intel zaczyna się tam mocno rozbudowywać, em, że T S M chce się tam przenieść. Generalnie, ym, no teraz najwięcej tego jest w Azji, bo tam też najwięcej się produkuje półprzewodników, ale no produkuje się w Stanach, w Europie i generalnie chce się produkować coraz więcej w innych miejscach, dlatego też te odlewnie muszą powstawać stosunkowo blisko fabryk. Wiecie, blisko to jest tysiąc kilometrów, a daleko to jest kilka tysięcy kilometrów, jak trzeba z Azji wozić do Stanów albo z Azji do Europy, dlatego wszyscy chcą, żeby to było w ramach przynajmniej jednego kontynentu i już jest łatwiej. Więc myślę, że coraz bardziej się uniezależniamy od Azji. A tymczasem Apple, A M D i Nvidia chcą ograniczyć ilość, em, zamówień u T S M C. No, problem ma Nvidia, bo ona już zapłaciła za proces pięcionanometrowy i, em, i T S M C powiedziało, że okej, możecie ograniczyć produkcję, ale musicie znaleźć kogoś za, na wasze miejsce. Ktoś, kto zapłaci za tą moc produkcyjną, bo nie chcemy mieć wolnych przebiegów. Spadki, e, konsumpcji, ludzie coraz mniej kupują i dlatego też ci producenci chcą mniej produkować. Ale obawiam się, że mogą sobie tą mniejszą produkcję skompensować ceną, więc czy to przyszłe iPhony, czy, e, rzeczy od A M D i Nvidia mogą być drogie. A T S M C dalej podnosi ceny, więc będzie i tak drożej, bo skoro drożej T S M C wyprodukuje dla tych podmiotów, które wcześniej wymieniłem, też dla innych, bo między innymi dla Intela, no to koniec końców będzie drożej. Prąd na Tajwanie drożeje, jakby metody, jakby produkcja cała drożeje, więc ceny idą w górę, a dla nas też skończy się to wyższą ceną produktu końcowego. Ale za to Bitcoin idzie w dół i nie tylko Bitcoin, jeżeli chodzi o wycenę, ale też o moc, e, przerobową i ilość prądu, jakie zużywa. Z dwustu czterech terawatogodzin, e, spadło do stu trzydziestu dwóch terawatogodzin zużycie, więc niemalże o połowę, no daleko tutaj do połowy, ale, ale niemalże, Do, o połowę spadło to zużycie przez sieć Bitcoin. No, bardzo ciekawy jest to ruch, znaczy, że no, części górnikom mogło się przestać opłacać wydobywać i przeszli, no nie wiem, albo czekają, albo coś. W sumie, bo Bitcoin nie jest zależny aż tak bardzo od kart graficznych, więc to nas jakoś super nie cieszy, no ale za to Ethereum jest bardzo zależne od Bitcoina, a to jest zależne od kart graficznych, dlatego już nas te spadki cieszą. I cieszą nas też spadki uleca-, u, u, używanych kart graficznych. U U U. Bardzo tanie one są w Chinach. Co prawda są często wybrakowane. Między innymi chyba w poprzednim podsumowaniu newsów mówiłem Wam, że są takie modele sprzedawane, że na przykład jedna kość pamięci RAM nie działa i tak dalej. Generalnie są wyżyłowane, ale generalnie o, w ostatnich miesiącach o aż pięćdziesiąt procent spadły ceny używanych kart graficznych. I to oczywiście mowa tutaj głównie o pok-, po-, pokoparkowych kartach, które są sprzedawane, ale też te, które będą sprzedawane z rąk prywatnych, czy też z rąk różnych spekulantów, którzy zakupili taniej, by sprzedać drożej. Teraz będą musieli zejść ze swoich cen, a mogą mieć karty graficzne po prostu nowe. No i sklepy same w sobie, jeżeli rynek kart używanych będzie dużo bardziej opłacalny, no to sklepy też zwyczajnie będą musiały obniżyć. No i jak prezentują się uczciwe ceny? Tutaj bardzo ciekawy artykuł i tutaj też odsyłam Was do mojego filmu, który zrobiłem cały na ten temat, piętnaście minut gadania na temat uczciwych cen, dlatego nie będę tutaj tego omawiał dokładnie, ale trzy D Center tutaj taką analizę zrobiło, ile tak naprawdę powinny kosztować karty. No i niektóre, na przykład trzydzieści sześćdziesiąt Ti, cena M S R P jest lepsza niż powinna być, bo cena uczciwa to czterysta trzydzieści trzy dolary, aż o trzydzieści cztery dolary Nvidia powinna wycenić ją lepiej, ale są też karty, które są tragicznie wycenione, na przykład, e, trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti dwa tysiące dolarów, a powinna kosztować osiemset czternaście. Więc zapraszam do mojego odcinka, a my lecimy sobie dalej. Spłe-, sprzedaż płyt głównych spadła i to też między innymi ze względu na te spadki, e, jeżeli chodzi o, em, kryptowaluty, ponieważ płyty główne też do koparek się kupuje. E, myślę, że na jedną koparkę na osiem kart, kart graficznych, a czasami na sześć kart graficznych, czasami nawet na cztery przypada jedna płyta główna, więc ta sprzedaż płyt głównych, o tym się nie mówiło, ale też była gigantyczna. Wyobraźcie sobie, że co, średnio co szósta karta graficzna, albo dobra, liczmy średnio co czwarta karta graficzna sprzedaje jedną płytę główną. Oczywiście to są raczej tańsze płyty główne, ale mimo wszystko tam też ruch był wzmocniony. Nowe generacje kart graficznych będą miały takie potężne chłodzenie. Ja akurat wczoraj nagrałem, em, na ten temat, e, odcinek, więc tutaj możecie go sobie obejrzeć.
U mnie też na kanale, jak wygląda to, jeżeli chodzi o chłodzenia. No, ja nie przewiduję, żeby na razie w serii trzydzieści, w serii cztery tysiące jakoś te spektakularnie te chłodzenia urosły, ponieważ maksymalne T D P czterdzieści dziewięćdziesiąt, o której się mówi, jest takie jak trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. Mam tutaj ze sobą taką trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. No, potężna, trzyslotowa, ale jeszcze nie jest to taki Frankenstein jak ta tutaj. Chociaż jeżeli Titan nowy miałby ujrzeć światło dzienne albo jakieś czterdzieści dziewięćdziesiąt Ti z zapowiadanymi sześćset T D P czy dziewięćset T D P, no to wtedy różne konstrukcje możemy widzieć, ale moim zdaniem będzie to głównie kompensowane przez I O. Wyciekły właśnie zegary kart serii cztery tysiące. Między innymi chodzi tutaj głównie o czterdzieści dziewięćdziesiąt, które ma wzrosnąć tak bazowe taktowanie aż o sześćdziesiąt procent, a boost aż o czterdzieści dziewięć procent. Maksymalnie ma boostować do dwa przecinek siedem gigaherca, a taki standardowy boost to dwa i pół gigaherca. Bazowe taktowanie dwa przecinek dwa gigaherca. To jest naprawdę potężna wartość, zwłaszcza że wcześniej było to tysiąc trzysta, prawie tysiąc czterysta megaherców, czyli jeden przecinek cztery gigaherca, a teraz dwa przecinek dwa gigaherca. No potężny wzrost i to na pewno przeniesie się na potężny wzrost też wydajności. O tym też zrobiłem osobny odcinek, więc jak ktoś chce więcej posłuchać, zapraszam na mój kanał. A M D obiecuje lepszą wydajność w ray tracingu i wyższe taktowania w R D N A trzy. To było raczej wiadome, bo A M D fajnie optymalizuje swoje karty graficzne, jeżeli chodzi o zużycie energii i tamte zegary są wyższe niż u Nvidia. I też spodziewam się, że mogą być wyższe nawet już pod trzy gigaherce w nowych R D N A trzy. Jednocześnie słychać też taki lekki szum ploteczek, że A M D ma wprowadzić przyspieszenie sprzętowe do swoich, do, do, do F S R-a, czyli rdzenie Tensor, odpowiednik rdzeni Tensor, bo rdzenie R T ich odpowiednich tutaj A M D już ma, ale ma właśnie też nad tym pracować, więc bardzo dobrze, że nie tylko starają się jakieś open source'owe rozwiązania software'owe wprowadzać jak F S R, ale też chcą to zakceleratować, przyspieszyć sprzętowo za pomocą po prostu jakiegoś wbudowanego rdzenia, który będzie tylko i wyłącznie za to odpowiedzialny. Intel oszukiwał w benchmarkach, a to nowość, nie no. Benchmarki e, Intela i w sumie nie tylko Intela, te wykresy na, na wszelkiego rodzaju konferencjach to jest często śmiechu warte. W ogóle tutaj bryluje moim zdaniem Apple, jeżeli chodzi o kuriozum. E, oni, oni już osiągają jakieś, no nie wiadomo jakie skale abstrakcji, jeżeli chodzi o porównywanie, a później wychodzi, że no dobra, w tych takich warunkach to może i te wykresy były prawdziwe, ale w prawdziwych to nie ma szans. E, Ponoć sterownik wykrywał benchmark i dzięki temu były w stanie te karty osiągać lepsze wyniki. Faktycznie na pierwszych testach, które wyciekały, te karty miały dość słabą wydajność w grach, a jeżeli chodzi o testy syntetyczne, bardzo dobrze wypadały. Ja tylko zastanawiam się, jak to jest realizowane, że karta jest w stanie wypaść dobrze w testach, a słabo w grach. Moim zdaniem jest to kwestia sterowników w grach, optymalizacji pod gry i możliwości hardware'u wygląda na to, że są wysokie, bo w jakiś sposób są w stanie w tych benchmarkach osiągać e, niezłe wyniki, ale w grach już sobie nie radzą. No jestem ciekawy, jak to wyjdzie już finalnie przy takich ostatecznych testach. Ja mam nadzieję, że już za niedługo te karty zaczną trafiać do polskich testerów, czy nawet do zachodnich będzie można je testować, bo między innymi te karty będą obsługiwać A M D SAM, czyli ten e, odpowiednik e, Full Access, nie, Smart Access Memory, tak, A M D Smart Access Memory, czyli tę bezpośrednią komunikację procesora z kartą graficzną, więc to fajnie, że będą karty Intela też obsługiwać. A M cztery nie umarło i w dzisiejszym odcinku, jak to oglądacie, bo niestety to podsumowanie jest dużo późniejsze niż być powinno, ze względu na to, że najpierw mnie nie było, dlatego nie nagrałem pod koniec tygodnia. Wczoraj, e, wczoraj tutaj wjechały polecane zestawy dla Was, więc dzisiaj wlatuje to podsumowanie tygodnia, czyli w środę. Późno, bo późno, ale dzisiaj też nagrałem właśnie odcinek o tym, że A M D na swój kanał nie porzuca platformy A M cztery i nadal będą tam powstawać procesory i nie tylko ze starego Zen trzy zboostowanego o chipy trzy D, ale też Zen cztery, więc bardzo, bardzo fajny ruch ze strony A M D. trzy D Cache być może w Ryzenie trzy, być może, być może w Ryzenie pięć się pojawi i to wszystko na A M cztery. Naprawdę genialna wiadomość. No i ceny nowych Threadripperów Pro pięć tysięcy W X, absurdalnie drogie procesory, startują od dwa tysiące czterysta dolarów, przynajmniej na razie za pięć dziewięćset sześćdziesiąt pięć, czyli dwadzieścia cztery rdzenie, a kończą się na sześć i pół tysiąca dolarów za sześćdziesiąt cztery rdzenie. Czyli to będzie jakieś trzydzieści, no trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych za najwydajniejszego um, Threadrippera. No Threadrippery moim zdaniem platforma H D T już umarła. Jak zobaczyłem te Threadrippery, prawdopodobnie nowe Skylake, nie Skylake, tylko mm, nawet nie Ice Lake'i. Sapphire Rapids, czyli ta platforma H D T od Intela, pokazuje, że H D T już nie istnieje, że to są workstation, że to jest dla profesjonalistów, dla firm, więc no tutaj już ci entuzjaści P C tak naprawdę poprzestaną na i dziewięć i Ryzenie dziewięć, chyba że pojawi się jakiś Ryzen jedenaście i i jedenaście, bo też wszyscy na to czekają od lat. No a Ryzeny serii sześć tysięcy dostaną wsparcie dla U S B cztery kropka zero. Na razie w laptopach, no ale faktycznie w laptopach bardziej się przydają takie rzeczy do stacji dokujących i tak dalej, więc, więc bardzo ciekawa rzecz, że zaczyna się wsparcie dla cztery zero U S B. Miejmy nadzieję tylko, że jakiegoś innego standardu złącza niż U S B C nie wymyślą, tylko dostanie po prostu upgrade do standardu cztery kropka zero i tak prawdopodobnie będzie. A płyty główne Intela Z pięćset dziewięćdziesiąt dostaną obsługę dysków na M dwa na P C I Express pięć kropka zero, a tam transfery mają być zabójcze. Już Wam mówiłem o tym w kilku podsumowaniach, em, newsów, e, na kanale IThardware, że rzędu dwunastu tysięcy megabitów, e, rzędu dwunastu, można powiedzieć, gigabitów na sekundę te transfery dyski będą osiągać, więc dwukrotnie wyższą niż dyski P C I Express cztery kropka zero. Rośnie, e, ten, ten transfer dysków wykładniczo, no bo trzy tysiące trzy P C I Express cztery kropka zero, około pięć tysięcy, e, P C I Express cztery, e, przepraszam, trzy zero, trzy tysiące, e, cztery pięć, no w niektórych przypadkach sześć tysięcy cztery zero, a teraz już jesteśmy dwanaście, więc tak. Tak to, no chyba że jakoś tak lekko płasko, ale wydaje mi się, że jest tutaj skok większy niż między trzy zero a cztery zero. No a procesory dwanaście dziewięćset K, czyli pod te płyty główne, o których przed chwilą powiedziałem, będą w sprzedaży, znaczy już są w sprzedaży na czarnym rynku i na razie za astronomicznie małą kwotę tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden złotych. Jeżeli taka kwota byłaby w sklepach, to Intel wygrałby życie, ale nie sądzę, że taka, e, cena będzie. Raczej dopisałbym tutaj jeszcze jeden tysiąc, czyli dwa tysiące osiemset złotych będzie taki procesor Intela kosztował, ale moim zdaniem, e, no tu nie wiem, kto, ktoś to sprzedaje raczej nie finalną wersję, nawet nie qualification, a jakąś wersję po prostu, em, testową, jak, jakaś, jakaś to jest, e, wersja testowa, więc ten procesor może jeszcze nie działać tak jak powinien, a być może nawet osoba, która go sprzedaje, wie, że nie działa tak jak powinien, dlatego sprzedaje tak tanio. Wszystko oczywiście dzieje się w Chinach. Teraz jeszcze szybkie newsy na koniec. Disney w Polsce, Disney Plus przyciągnął prawie dwa miliony widzów. Nieźle. Dajcie znać, czy Wy też macie. Ja mam, yy, bo moim zdaniem obecnie najbardziej opłacalna platforma, jeżeli chodzi o ilość kontentu w stosunku do ceny, jaką za nią płacimy. Yy, This War of Mine, i to już było od dawna zapowiadane, że stanie się lekturą szkolną i tak się też stało. Już w tym momencie jest dostępna. Można ją za friko pobrać. Nie wiem, czy trzeba być uczniem, ale chyba nie. Chyba każdy może po-, pobrać z gov kropka p l. To jest niesamowite, że ze strony rządowej można pobrać grę. Gra szyfrów This War of Mine i można sobie pobrać grę z gov kropka p l. Niesamowite, niesamowite to jest. No i C D Projekt świętował drugiego lipca dwadzieścia lat założenia. Naprawdę zleciało. Dobra, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Jeszcze raz zostawcie łapkę, suba, e, komentarz pod tym, tym, który news Wam się najbardziej podobał. Trochę ich było. No a ja się z Wami widzę szybciej niż za tydzień, no bo zdecydowanie do następnej środy z podsumowaniem newsów nie będę czekał. Natomiast mieliście nie tylko podsumowanie poprzedniego tygodnia, ale też wszystkie newsy, które znalazły się w poniedziałek i we wtorek. Znaczy wszystkie, no te najciekawsze według mnie, bo wszystkich tam tu nie omówił. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
No, mam nadzieję, że w poniedziałek. Cześć.